Dzień dobry, witam Państwa w programie Rozmowa Echo24, a dzisiaj ze mną w studiu jest Bartosz Nowak z Wrocławskich Inwestycji. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Zacznijmy naszą rozmowę od długo wyczekiwanej inwestycji, która już niedługo rozpocznie się w samym centrum miasta, tutaj nieopodal naszej redakcji, a mianowicie mam na myśli tutaj przebudowę tutaj ulicy Dubois i Drobnera. Na jakim to teraz wszystko etapie jest?
Skończyliśmy projektowanie, uzyskaliśmy niezbędne pozwolenia, w tym to na budowę. To oznacza nic innego, że za chwilę ogłosimy postępowanie przetargowe na realizację. Czyli będziemy szukali wykonawcy, który będzie mógł dla nas zrealizować ten projekt. Oczywiście będziemy czekali na najlepsze oferty z rynku. Taką też według naszych kryteriów wybierzemy. To jest ważny element w całości. My w ubiegłym roku zapowiadaliśmy, że to skrzyżowanie zmieni swoje oblicze. Mówimy tu o gruntownej przebudowie całego układu drogowego. To jest charakterystyczne miejsce na mapie Wrocławia. Wyjątkowe, jeżeli chodzi o skalę Polski, bo mówimy tutaj o najwęższym przystanku tramwajowym pewnie w całym kraju. On ma niespełna 70 cm szerokości w najwęższym miejscu.
Przez to jest niebezpieczne też bardzo w tej chwili.
Nie odnotowaliśmy tam żadnych niebezpiecznych zdarzeń, natomiast jest na pewno niekomfortowy i niewygodny. Trzeba realnie uważać na siebie w tamtym miejscu. Myślę, że pasażerowie ci z Wrocławia są przyzwyczajeni do tego miejsca i nie stanowi on jakiegoś szczególnego wyzwania, jeżeli chodzi o tą codzienną obsługę mieszkańców. On zapewnia z całą pewnością ten transport i tę możliwość przesiadania się, natomiast ten transport w tamtym miejscu jest rozrzucony, mówiąc bardzo popularnie, w różne części tego skrzyżowania i w różne miejsca. My to wszystko zmienimy, połączymy w taki sposób, aby ten dzisiejszy przystanek stanowił zintegrowany przystanek autobusowo-tramwajowy, tak aby w jednym miejscu zatrzymywał się cały tabor miejskiego MPK, tak aby w tym miejscu można było bezpośrednio przesiąść się w każde możliwe miejsce, jakie chcemy przejść, przejechać we Wrocławiu.
Jak to się zmieni?
Polega to na tym, że dzisiaj musimy wysiąść z tramwaju, przejść przez ulicę i musimy wiedzieć, czy w lewo, czy w prawo, na który przystanek musimy się udać, chcąc zmienić środek lokomocji.
Trochę się naskakać trzeba.
To się oczywiście musi niebawem odmienić w taki sposób, że jest to zintegrowane miejsce, cały układ drogowy się zmieni, pojawią się bezpieczne ścieżki rowerowe, chodniki, kierowcy wszyscy dostaną swoje miejsce podróży. To będzie bardzo uporządkowane, dodatkowo nasadzimy drzewa na samym przystanku, jak i dookoła, tak aby ta tarcza skrzyżowania naprawdę dobrze służyła mieszkańcom. Dodatkowo warto podkreślić, że w tamtym miejscu mamy nieprzebudowane sieci podziemne, one również będą wymienione na te współczesne. Niektóre są nieprzebudowane od XIX wieku, więc to jest skomplikowane zadanie podziemne, stąd też trzeba wziąć pod uwagę wysokość kosztów, z jakimi musimy się zmierzyć za chwilę, kiedy wykonawcy wycenią swoją pracę. Pamiętajmy o tym, że mówiąc bardzo na skróty, postępowanie przetargowe to nic innego jak wycena dostawy materiałów i ich montażu na miejscu budowy. Mówię na skróty, bo oczywiście to jest bardzo skomplikowane zadanie, biorąc pod uwagę, że będziemy działali w ścisłym centrum Wrocławia, a przebudowujemy kompletnie całą tarczę skrzyżowania i dostosowujemy ten układ drogowy, funkcjonalny pod te potrzeby transportu zbiorowego w tamtym miejscu. Gigantyczne zadanie. Wykonawca będzie miał nie lada trudności, aby ten ruch i potoki mieszkańców, szczególnie w tych szczytowych godzinach, zorganizować w sposób odpowiedni.
Też zorganizować.
Mamy oczywiście z tym doświadczenia. Most Pomorski był przebudowany blisko 2 lata, więc nie będzie problemu, jeżeli chodzi o tą przepustowość. Ona będzie musiała zostać zapewniona na podobnym poziomie jak dzisiaj, natomiast rodzi to realnie problemy dla wykonawcy, bo on ze swoim sprzętem, ludźmi i frontem robót nie może się spektakularnie rozłożyć, tylko musi go realizować zgodnie z przyjętym na początku już harmonogramem, tak aby to jedno wynikało z drugiego, czyli roboty na budowie nie kolidowały w życiu miasta.
No, z pewnością właśnie ta inwestycja jest długo wyczekiwana przez mieszkańców i też nieraz tam korzystając z komunikacji miejskiej, wysiadając właśnie i chcąc gdzieś tam przemieścić się dalej w centrum. No, doświadczałam tego, że nie do końca to jest teraz w tej chwili wygodne, także to poprawi się ten komfort. Kiedy realnie wystartuje ta inwestycja i kiedy się zakończy?
Myślę, że kwestia tygodni to jest ogłoszenie postępowania przetargowego, minimum około miesiąca. Zwyczajowo czekamy na oferty, czasami to się wydłuża, jeżeli wykonawcy składają pytania i chcą dopytać o szczegóły tego projektu lub naszych zamiarów, tak aby dobrze wycenić swoją pracę i określić parametry materiałów, jak i obmiarów tego, co mają wykonać.
Mhm. Ale tak realnie?
Realnie w tym roku. Myślę, że realnie to będzie lato, ponieważ to jest też dobry moment na wszystkie zmiany, jakie mogą objąć miasto. Więc realnie, gdyby był to czerwiec, to będzie bardzo dobry termin na to, aby wejść tam na budowę, ponieważ automatycznie w mieście jest mniej osób, mniej nas korzysta z tej komunikacji zbiorowej, są mniejsze potoki mieszkańców w tych szczytowych godzinach. W związku z powyższym to będzie dobry moment, aby wejść na budowę, ponieważ te utrudnienia będą automatycznie niższe i należy pamiętać, że my już się przyzwyczaimy, czyli my mieszkańcy będziemy wiedzieli, że w tamtym miejscu są roboty drogowe, że trzeba wziąć pod uwagę niektóre utrudnienia, które będą występować i będziemy zmieniali swoje plany i trasy. W związku z powyższym już wrzesień będzie takim miesiącem, w którym rzeczywiście ta stopa miejskości wzrasta. Mówię tutaj o tych osobach, które korzystają z Wrocławia, bo pamiętajmy o tym, że z miasta codziennie korzysta milion osób. Także to jest gigantyczne wyzwanie transportowe i myślę, że to jest ten termin, w który będziemy celować.
I do kiedy?
Mniej więcej 2 lata chcielibyśmy zakończyć te inwestycje. Może być szybciej, jeżeli wykonawca będzie sprawny, ale oczywiście pamiętajmy o tym, że kontrakt jest wyceniany, więc system materiałów, system dostaw i obsługi budowy jest wyceniany, więc to wykonawcy raczej ten czas chcą efektywnie wykorzystać. Efektywnie mówię o tym, że jeżeli mogą poszukać jeszcze tańszych materiałów na rynku, a wstrzymać pewien front robót, a mają na to czas kontraktowy, to korzystają ze swoich praw, bo oczywiście chcą zarobić na tym kontrakcie, a nie przyjść i popracować za darmo.
Zaraz przejdziemy do inwestycji tramwajowych, że tak powiem. Tutaj z pewnością też długo wyczekiwaną inwestycją w tym zakresie jest tramwaj na Psie Pole, ale zanim do niej przejdziemy, to powiedzmy o tramwaju na Klecinę, bo to też w sumie jest świeża sprawa, bo tutaj otworzyliście te oferty.
To są bardzo dobre informacje dla mieszkańców Wrocławia. Otworzyliśmy oferty w postępowaniu przetargowym na zaprojektowanie przedłużenia trasy tramwajowej na Klecinę do nowej pętli przy ulicy Kupieckiej. Wpłynęło do nas aż 6 ofert, 6 biur projektowych chciałoby realizować to zadanie dla Wrocławia. Dwie z tych ofert mieszczą się w zakładanym przez nas budżecie. Miasto zamierza przeznaczyć na ten cel 2 800 000 złotych. Dwie oferty są poniżej tej kwoty. Oczywiście musimy sprawdzić wszystkie, ponieważ jest to skrupulatne zadanie teraz dla działu zamówień publicznych, aby sprawdzić, czy wszystkie oferty odzwierciedlają to, co chcemy zamówić i czy to jest dobrze wycenione i czy ta praca jest dobrze zaoferowana. Czyli to wszystko, co wymagamy, zawierają te oferty. To jest ten czas dla nas, ponieważ każdy błąd późniejszy jednego z biur projektowych może być argumentem odwoławczym dla innego biura projektowego, jeżeli jego oferta nie będzie uznana za tę najlepszą. Więc to jest taki czas za zamkniętymi drzwiami, gdzie rzeczywiście trzeba wszystko dokładnie skalkulować, policzyć, sprawdzić i zweryfikować. I to warto podkreślić, że trzeba to zweryfikować i jeszcze zapytać wykonawców o to, dlaczego na przykład w ten sposób wycenili swoją pracę i co na to wskazuje. Ponieważ jeżeli coś jest za tanio wycenione, to ktoś musi realnie uargumentować, dlaczego w tej cenie zamierza zrealizować takie zadanie.
Kiedy zapadnie ta decyzja, kogo faktycznie już wybierzecie?
Realnie to są najbliższe tygodnie, jeżeli chodzi o wybór najlepszej oferty. Wtedy też pierwszym...
Czy do końca stycznia mniej więcej?
Pewnie nie, pewnie to nie jest koniec stycznia, myślę, że bardziej realnie jest koniec lutego. I warto podkreślić, że pierwszym zadaniem, jakie będzie miał do realizacji projektant, to analiza wariantowości. My przedłożyliśmy w postępowaniu przetargowym dwa warianty, które jakby wybrali dla nas mieszkańcy. Pierwszym to taki korytarz, który jest znany od wielu lat we Wrocławiu, ale mieszkańcy mają wątpliwości co do tego, szczególnie mieszkańcy jednego z bloków, wokół którego miałaby w sąsiedztwie którego miałaby de facto przebiegać ta trasa, ta wariantowość zakładana od lat, jeszcze wcześniej niż te nieruchomości tam powstały tak naprawdę. Ta rezerwa gruntowa była zabukowana dużo wcześniej, mówiąc tak popularnie. Warto podkreślić, że mieszkańcy wspólnie z miastem zaproponowali inny wariant, ale to projektant, zdobywając się na niezależne, obiektywne argumenty, przedłoży analizę, która z tras jest najlepszych. Tak ogólnie ujmując to kryteria ekonomiczne, czyli która będzie tańsza w budowie, kryteria społeczne, czyli która obsłuży większą liczbę mieszkańców i będzie efektywniejsza dla miasta i układu tramwajowego w mieście.
Mhm.
I trzecia to warunki techniczne, która będzie łatwiejsza w budowie, ale ta techniczna to też jest realnie powiązana z tą ekonomiczną, bo jeżeli coś jest technicznie trudnego, to automatycznie będzie droższego w budowie.
Wiadomo. I kiedy możemy się spodziewać, że tak powiem, zakończenia tej inwestycji?
Realnie projektant będzie miał 24 miesiące na to, aby opracować całą dokumentację i zdobyć niezbędne pozwolenia. Także od daty podpisania w 2 lata będziemy mieli gotowy projekt na przedłużenie trasy tramwajowej na Klecinę. Skomplikowany projekt, ponieważ trzeba rozbudować realizacja.
Czyli na razie projekt, a potem dopiero, że tak powiem, będziecie szukać wykonawcę.
Tak.
Mhm.
Dwa ważne elementy. Po pierwsze, projektant będzie musiał wpisać przekrój dzisiejszej ulicy Przyjaźni dwa torowiska tramwajowe, tak aby ta dzisiejsza mijanka zniknęła. I oczywiście przeprawa nad rzeką Ślęzą to również będzie duże zadanie inżynierskie, jeżeli chodzi o ustanowienie nie tylko przeprawy, bo technicznie oczywiście da się to wrysować, ale oczywiście trzeba zdobyć niezbędne pozwolenia, jeżeli chodzi o tego typu obiekt inżynierski na rzece.
I podsumowujemy tę rozmowę tramwajem, a mianowicie trasą na Psie Pole tramwajową. I tutaj też są dobre wiadomości. Wiadomo, że no nie tak jak w przypadku z tramwajem na Klecinę, trochę ten, że tak powiem, no na tą inwestycję trzeba będzie troszeczkę dłużej poczekać.
To zdecydowanie trzeba będzie dłużej poczekać. Warto podkreślić, że jesteśmy na etapie, kiedy z 10 możliwych wariantów przebiegu tej trasy wybraliśmy dwa.
Mhm.
One znacząco teraz od siebie nie odbiegają do pewnego momentu. Oba zaczynają się w okolicach ulicy Kwidzyńskiej, biegną Brücknera i wzdłuż Sobieskiego i bezpośrednio różnica dotyczy już tramwaju za rzeką Widawą. Pierwszy przebieg to jest kontynuowanie wzdłuż Sobieskiego do tego historycznie zabudowanego centrum Psiego Pola, rondo lotników i tramwaj kończy swój bieg bezpośrednio przy pętli przy cmentarzu Kiełczowskim. Drugi wariant odbiega lekko od tego historycznie zabudowanego Psiego Pola. Mógłby aktywizować nowe przestrzenie inwestycyjne dla tej części naszego miasta i kończy się nieopodal dalej od cmentarza Kiełczowskiego. I te dwa warianty będą poddane konsultacjom społecznym, czyli to mieszkańcy będą musieli się opowiedzieć, który wariant wybieramy i który będziemy dalej procedować.
Mhm. Czyli teraz będą trwały te konsultacje społeczne.
Za chwilę ogłosimy konsultacje społeczne.
Mhm.
Mamy specjalną jednostkę w mieście, która się tym zajmuje i wysłucha głosu mieszkańców w tej sprawie. Oczywiście te głosy zazwyczaj są bardzo szerokie. Mieszkańcy mają wysokie wyobrażenia, czasami są to nierealne pomysły, jeżeli chodzi o takie konsultacje.
Różne oczekiwania też.
Różne oczekiwania, różne interesy, różne pomysły i tą różnorodność trzeba zebrać w jedną całość i wybrać ten najlepszy wariant. Każdy głos jest ważny w tej sprawie, bo każdy się jak najbardziej liczy i każdy musi każdy zostanie wzięty pod uwagę, każdy zostanie skomentowany i każdy będzie mógł zostać ewentualnie odzwierciedlony w tym przyszłym planie. Oczywiście te nierealne, takie z kosmosu, że ten tramwaj mógłby być magnetyczny i jeszcze nie wiem co, ale naprawdę my potrafimy być kreatywni w tym, jakie mamy wymagania, no to oczywiście będą nierealne do zrealizowania i odrzucone. Ale jeżeli chodzi o sam przebieg i o to, jak widzą go mieszkańcy, w jakiej formie i jak szeroko i ten zakres pracy, jak może być poprowadzony, to każdy głos jest ważny, ponieważ on potrafi odpowiedzieć nam na bardzo podstawowe pytania. Jakie są oczekiwania mieszkańców i jak możemy poprawić komfort życia w mieście. Więc odpowiadając na te pytania, będziemy mogli przystąpić do opracowania koncepcji przyszłego projektu tego tramwaju, tej trasy tramwajowej.
Wiadomo, perspektywa dłuższa, ale do kiedy potrwają konsultacje i kiedy realnie możemy się spodziewać na przykład tej inwestycji?
W tym roku chcemy na pewno zamknąć konsultacje społeczne i przystąpić do opracowania koncepcji i to będzie taki faktor do tego, żeby dalej móc projektować tę trasę tramwajową. Pamiętajmy o tym, co jest największym wyzwaniem dla tego projektu, to finansowanie. Ponad 800 milionów złotych to jest szacunkowy koszt budowy trasy tramwajowej na Psie Pole. Warto podkreślić, że jest to szacunkowa wartość budowy bez wykupu gruntów, bo nie wszystkie grunty, przez które przebiega ta inwestycja, należą do gminy. W związku z powyższym trzeba będzie wypłacić odszkodowania.
Tutaj byśmy postawili kropeczkę. Dzisiaj ze mną w studio był Bartosz Nowak z Wrocławskich Inwestycji. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia wszystkim.
Państwu również dziękuję za uwagę i do zobaczenia.